Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kapiszon oraz jest ze mną Orniszon.
Jest ze mną Orniszon, witam serdecznie.
No i kolejny odcineczek nagrywamy sobie, bo jak to Orion ma niech trzeba to nagrać. Nagrywamy sobie oczywiście Polskie Chłopy, plandekę sobie zarzucimy, lecimy z kiszonką, ludziska, tak jest, zaczynamy wiosenno-letnie sprzedaże. Dlaczego w ogóle lecimy z kiszonką? No to się rzadko zdarza, e, ale no ostatnio wam mówiliśmy, że na odcineczku, że no T M R, T M R się kończy dla krów generalnie, a mamy teraz okres, gdzie przewijamy, jesteśmy po nagrywanym, po już nagranym odcinku e, do Oriona, na którego zapraszam. Wczorajszy sobotnio, teraz odcinki weekendowe sobie nagrywamy w piątkowy wieczór. E, no, do Oriona, Łobornik, e, ja sobie siałem. Także mamy sobie wszystko zasiane, wszystko mamy sobie nawiezione, także bailando i teraz właśnie sobie przewijamy. Zaczynamy te sprzedaże w maju, lecimy sobie z kiszonką, bo musimy sobie kupić dwie belki, e, dwie belki siana, bo właśnie mniej więcej tyle nam wystarczy już teraz, e, być może jeszcze na tym odcinku, tylko pod koniec, może troszkę z muzyczką zobaczymy jeszcze jak to będzie, jak sobie przewiniemy, bo jeszcze musimy sko-, skosić, skosić trawę. Będziemy na hmm, trochę powrotnej łące, ale jeszcze jednej łące, bo tam sobie dołożyliśmy to pole. O, witam serdecznie, gminna policja. <laughs> E, a musimy sobie sprzedać jeszcze soję oraz kukurydzę na czerwcu, ewentualnie na lipcu zobaczymy, jak tam, e, ceny, mm, nam się ukażą, w który miesiąc będą takie najlepsze. No ale na razie lecimy sobie z kiszonką. Kiszonka też nie ma jakiejś super najlepszej ceny, ale nie jest najgorzej. E, więc piętnaście ton ja sobie wywiozę. Orion nie wiem ile tam w sumie wywoził, trochę, no trochę na pewno mniej.
Tyle ile wlazło na przyczepę.
No także w sumie dwie przyczepy sobie wywozimy i tak kiszonki mieliśmy pięćdziesiąt ton i tak długo nic z nią nie robiliśmy, bo myśmy w belach kiszonkę, no teraz wiadomo, jak sobie zakupimy i będziemy już mieć, e, właśnie sianko, e, swoje, no to już troszkę będziemy musieli zużyć sobie z silosu, żeby znowu na kiszonkę zrobić kukurydzkę. E, no, natomiast ludzisko, odnośnie sianka, wreszcie udało mi się dzisiaj skosić, e, trawę. Wreszcie się udało. Kurde, bo powiem wam, że czekałem bardzo długo na to, przez tydzień nie było właściwie kiedy zbytnio, przez tamten tydzień, gdzie już była trawa naprawdę spora, nie było kiedy skosić, ponieważ, y, padało, dzień w dzień lało, no mokra trawa, no wiadomo, najlepiej się nie kosi, tym bardziej taką kosiarką, e, właśnie na działce, gdzie to się zapycha i tak dalej, wiadomo. E, dalej, a gdzie, gdzie jakby pchacie też do kosza, nie na taki rozrzut, no ale w ogóle ciężko się kosi. E, dalej, znowu kurde w tym tygodniu, jak nie z czasem, to znowu tak kurde padało. No wczoraj padało, ale chciałem jechać jeszcze wczoraj właśnie skosić, ale mówię, dzisiaj ma nie padać, dzisiaj sobie chociaż troszkę obesnie, no i faktycznie troszkę słonka się pojawiło, e, nie padało, także trochę sobie obesła ta trawka i sobie na spokojnie E, skosiłem, no troszkę się zapychało, wiadomo, też już duża trawa, e, także się troszkę zapychało, ale w godzinę na szybko udało się skosić tą trawę. E, teraz jak podesę, nie wiem kiedy, bo jutro trzeci stopień zagrożenia przed burzami na sobotę, no wy to w niedzielę oglądacie, w niedzielę też mają być burze, ogólnie ma przez weekend padać. Oczywiście w poniedziałek ma dalej padać, a chyba wtorek albo środa ma być czternaście stopni i ma być wiatr i ma być w ogóle tragedia. No teraz podobno gdzieś tam nad morzem dwanaście stopni jest, nie, nie pamiętam dokładnie gdzie. E, a tutaj mamy, właśnie zapowiadałem czternaście przez chwilę i w kolejny weekend już niby powrót upałów po trzydzieści już pokazuje przez kilka dni, ale co to będzie, zobaczymy. No coś faktycznie mówią o powrocie upałów, no dobrze byłoby, żeby chociaż jak w lipcu były takie upały przez chwilę, no to żeby chociaż w sierpniu by coś się udało. Też rodzice teraz już zaczynają od tego weekendu, można powiedzieć, urlop dwutygodniowy, więc fajnie, żeby też na weekend jakaś była dobra pogoda, bo dostaliśmy ponton, kupiliśmy sobie kapoki, także fajnie byłoby też nad jakieś jeziorko uderzyć i sobie troszkę popływać. Eee, mam nadzieję, że nie zapomnę. Zajedziemy sobie tutaj na sklep zaraz obok, gdzie zrespimy sobie dosłownie, znaczy no kupimy, ale wiadomo, zrespią nam się belki, dwie belki, dwie belki siana, to sobie po prostu tutaj zapakujemy.
Ja przywiozę, bo wziąłem y, sześćdziesiątkę od tego sąsiada, co od nas tą niebieską przyczepę kupywał, nie?
Aha, no dobra, no to spoko.
No.
Dobra, no to już tutaj sobie za, zapakujemy. Do ciebie na widełki, będzie luz tu lawetę w ogóle, a przejdzie syfu po trochu. Dobra, gdzie to w ogóle było? Ja pierdzielę. Belek to ja chyba nie kupowałem w tym farmingu, tylko sobie...
Chyba w belach jakoś.
Czekaj, gdzie to było? Bu- yy, gdzie ja w budowę wchodzę? W... Muszę wejść sobie tu w... Nie, pakiety, obiekty, bele, okrągła bela siana. Weźmy sobie dwie. E, dobra, zarąbiście, za ile to? Za tysiąc osiemset, no widzicie, za kieszonkę trochę dostaliśmy, więc spoko, czekaj, ja cię, jak, jak to kurde wziąć? Bo ty nie dasz rady chyba tak jechać.
A spróbujemy, raczej nie, ale spróbujemy.
Byś musiał na pewno wyżej sobie, jak nie, no to na przyczepę po prostu się załaduje i tyle jeszcze bez obciążnika, to daj pan spokój.
Nie, po prostu. Albo bym ustawił je inaczej, po prostu tak jak się normalnie ładuje. Nie? Łe.
E, chłopie, z tymi widłami to to może być lipa, szczerze mówiąc, więc no ludziska, gdzie trzeba jeszcze na działeczkę zajechać kiedyś. Zobaczę jak jutro z pogodą, jutro też planuję na chwilę jeszcze z podkaszarką wjechać, bo dzisiaj mi się spieszyło jeszcze na skoki. Jutro też robotka, zapowiada się też intensywny dzień, a jutro rodzice sobie wyjeżdżają. Też muszę i psa ogarnąć i muszę sobie w ogóle wszystko poogarniać, także... Także oj, dzieje się, dzieje się, nie powiem, że nie. Ale no cóż, bywa czasami tak, także jutro zakręcony będzie mocno dzień, jutro też coś, że męczenie mnie złapie w niedzielkę chyba na grzybki, jak nie będzie bardzo jakoś strasznie mokro i rano padało w niedzielę, to na grzybki sobie planujemy, bo powoli coraz więcej się pojawia.
Jutro będzie mocno zaśmiecone.
Ho, No i co, chłopie, podniesiesz i będzie dupa jaś. O, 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 o. No i co teraz, panie Mapsie? <laughs> Wiona gospodarska.
Wsteczny wbiłem, czekaj.
<laughs> Nie, dobra, dawaj, bo za-, załaduję to na zesławki. Na spokojności.
Czekaj, jakbym tak, o.
Co za dziad. Dobra, ludziska.
Co za dział?
Uff. Chłopie, co hajty robisz? Dobra, ludziska, bo mamy siódmą w maju. E, my sobie przerywamy ten odcineczek i prawdopodobnie się ukażemy z wami, jak będziemy sprzedawać sobie resztę. Także do zobaczyska za chwilę, my jakoś ogarniemy sobie te belki.
One nie zdały z trzeciej do czwartej chyba.
No i patrzcie, ludziska, Warren jakoś dowiózł, naprawdę szapoba, bo ciągle mu się udało
Chyba też tak, na tym drzewo to na pewno. Dwie mało lat zdołałem.
dwieście sześćdziesiąt metrów mamy tylko do tego jeziorka prawie.
jakoś z małym wypadkiem, ale ciągle jechał z tymi dwoma belkami.
Nie z małym wypadkiem, ale mnie chłopie pchał. Nie, nie, nie gadaj tak.
Ej, coś tu mam, coś tu mam, Boże.
Ja, no dobra, wepchnąłem chłopa i wleciał.
Przerzuciłem kamerą.
E, ale ludziska,
Chłopie, zobacz, jak to pączki kręci.
Widziałem.
Dupę mi zarzuca, chłopie, co ty gadasz?
I nie wiem, gdzie to jest.
ja, my sobie przyspieszamy generalnie dalej,
Czaić to. O Jezus, jest, dobra.
Ale
czas ja już sobie
Jedynka.
zapierdala!
załadowałem kukurydzę, bo mamy aż trzydzieści sześć ton jej.
Jedynka. To chyba podmiana budzika.
I muszę szybko tak o, o sobie
Wlazło na przyczepę, nie?
Kangura, kangura widziałem, bo jak poszedłem do domku, to...
przestawić paszowóz i ludziska załaduję sobie krówki, bo mamy znowu full oborę.
Ej, dobra. Mordo, czwórka.
Gdzie?
Będę walił, poczekaj, jest...
Mamy trzydzieści.
Czwórka to jest cztery.
Eee, i no co, dlaczego? No dwadzieścia cztery, ostatnio sprzedałem przecież chyba nawet na odcinku sześć krówek i teraz doszły nam już tysiąc pięćset mają cenę, plus dodatkowo urodziły nam się właśnie
Ale to nic się nie zastanawiaj nawet. Nie dostałeś, nie trafiłeś! Kurwa, twoja mać. A jest.
Dobra, nie patrzyłem jeszcze razy, bo wtedy już nie.
z nich, więc sprzedajemy sobie, zrobię jednego
Nie wiem, czy z dobrej broni.
Chłopie, nie chciałbyś takiej sześćdziesiątki kupić?
kursa. Co?
Nie chciałbyś sześćdziesiątki kupić?
Mm, nie wiem, czy z dobrej broni. No ale to później wyjdziemy
Mamy przecież. A, taką?
No ale
zaraz zobaczyć.
Nie.
drugą.
O Boże, tu mordo biegnie!
Ładna, ale nie, no po co? No, mm,
A może
Dostał?
nie,
wymiankę zrobimy za maszyn?
No.
niepotrzebne w ogóle, no najlepiej je sprzedać.
Dobra, to ja to ci zostawiam go.
Także jedziemy sobie tutaj do sąsiada sprzedać, to krowy sprzedać.
Co ty mówisz?
Proszę bardzo. Jeszcze raz dostał.
I łe wypadę, łe.
Dostał?
A, dobra.
Mordo, zostałem głowa chyba nie biegłem.
Chłopie, ze mnie żeś się śmiał, a chłopie,
Wyhamowałem.
Dostał, dostał przed chwilą. Boże, czwarty raz głowy jest poroża mu spadły.
serwer twój, ja mam chłopie pingu stówę, a ty chłopie, co za dziad.
Ha.
Powiem wam, że nie, nie wygląda mi
Ale żebyś tylko krowy nie ucierpiały.
Nie no,
na
Łe, nad autem
spokojnie.
nagrywaniu, więc do
przeskoczyłem.
Krowy żyją, zawsze można je po prostu wypuścić sobie same, na pewno tutaj
jednej maski ja byłem od dźwięku, ale to już sobie sprawdzałem i to
Jasne.
przyjdą.
Kurwa, kozlica się nakryła nogami, teraz
Chłopie, dobrze, że
Gdzie ta
Także cyk,
mamy tą
biegła.
cyk.
przyczepkę, bo jak nową oborę będziemy
koźlica jest twoja?
Nie wiem, chłopie, ona
Może ja
budować, to będzie
dostała chyba...
jej nie topił, ja swojego bym chciał kozła.
można te krowy przewieźć, nie? Nie trzeba będzie, że tak powiem, wznawiać produkcji.
A on dostał?
Mój jo! Trzy razy niepotrzebnie.
A jak?
No.
Także spoko, no bo teraz jak te krowy tutaj wyglądają?
Ja swojego walnąłem.
No mamy tyle, te
Na mojej kamerze on nie dostał w ogóle.
Nie no, na mojej dostał.
cztery i tak, tu dojrzałość płciowa, one się przed chwilą urodziły, tu mamy rozmnażanie już, dojrzałość, dojrzałość.
To jest chyba mój, a i tam gdzieś biegł. Bardzo słabo, ale będziemy szukać.
One dojrzały, zaraz będą się powoli rozmnażać i tu zaczną już się zaczynają rozmra...
Mordo, idziemy, już jesteśmy przy... Boże, ty, jak to chyba szybciej wiosna się przemierza.
Zero, stój, fr, fr, panie, rób T M R-a
Nie wiem, albo kurwa jakiś speeda w nowym
No nie no, ale ty, zobacz, już jesteśmy,
szybko.
Ogólnie bardzo ciemne kolory.
Bo wydajność mamy trzydzieści procent, tutaj zdrowie dziew-, dziewięć procent mamy tylko, koniec żarcia.
Trochę wcześniej słońce zachodzi na tej Australii.
Tylko słomę mają. Ko-, koniec żarcia właśnie wybu-, właśnie się skończyło.
Mordo, mam. Kurwa, no poczekaj. Bengalskie jakieś niedźwiedzie.
Także jak widzicie, ludziska, naprawdę mamy tutaj wesoło z tym przyspieszaniem.
Gdzie jest ta sobą?
Nie wiem, czy uda nam się tą trawę skosić, bo tutaj musimy zrobić sobie szybko tego T M R-a.
O Jezu, jaki piękny mordo, siódemka, muszę mu pierdolnąć.
Na momencie jeszcze te krowy wywieźć, także naprawdę tutaj będzie się za chwilę działo, także widzimy się zaraz.
Boże, czekaj, gdzie, który? Jebnij mu. Chłopie, niech ci nakryje kobietami, a kto to?
Dobra ludziska, po-, udało nam się zrobić dwa T M R-y i krówki mają na szczęście full. Zobaczcie sami, dwadzieścia ton. E, tamte dwie, dwie, jeszcze cztery krówki sprzedałem, miniatureczka zrobiona. E, ja sobie lecę z soją naszą całą jedną przyczepą. Orion już tutaj powoli leci z kukurydzą, którą napełniłem przyczepę. Jesteśmy u Jurka już na skupie. Generalnie, e, Sokole wyszło jakiś czas temu, Sokole dwa zero wyszło, tylko niestety...
I dlatego myślałeś o tej chałupie, tak?
Tak, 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 sobie przypomniałem, żeby od razu to napocząć, bo pamiętałem właśnie, że wyszło to Sokole, tylko chciałem właśnie powiedzieć, e, na odcinku, że no niestety, ale od nowa by trzeba było save'a, wszystko od nowa, żeby po prostu na tamtej mapie. Nie powiem, fajnie, że taka odnowiona wersja Sokola, bo trochę skupy się pozmieniały, stacje benzynowe, znaczy stacja i w ogóle jak sobie ogląda, oglądałem Ładasia, e, zwiedzanko, no to właśnie tak naprawdę fajnie troszkę się pozmieniało. No on był trochę w szoku, nie wiedział trochę co i jak się pozmieniało, nie pamiętał, e, jak nagrywał pi-, jakby pierwsze Sokole. O, dwadzieścia jeden i pół ładnie, a tam jeszcze kukurycki mamy, kukurycki mamy jeszcze dwadzieścia jeden ton, także i tak sobie ładnie za kukurydzę zarobimy. E, no ja z tego względu, że my, my sobie tutaj gramy, no to oglądając to już właśnie pamiętałem gdzie co jak.
A co jeżeli zmieścił wszystko?
Tak, soję całą zmieściłem, tam jeszcze chłopie trochę kukurydzy, także ty jeszcze weźmiesz kukurydzę i ja jeszcze wezmę. Ale nie przedłużałem, żeby tutaj nie przedłużać, dwadzieścia jeden, ach, piękne pieniążki. Żeby nie przedłużać, to po prostu tepniemy się, e, poza nagrywaniem. I co ludziska, my w sumie póki co, e, ze sprzedaży to mamy tyle. Mm, kiszonka sprzedana, dwie belki siana z całego T M R mamy. Teraz już powoli le-, jęczmień nam urósł, e, łączka tak samo, tak?
Tak.
Trawka urosła, więc, e, ze sprzedaży to tyle. E, ja sobie wjadę na chwilę kosiarką, ale to już ludziska. E, pod muzyczkę dosłownie chwilkę, tam wjedziemy tą kosiarką na te łąki, a resztę to najwyżej u Oriona będziemy się bawić, także jeżeli chodzi o głos, to tyle.
Tak nie, też chętnie pokoszę te łąki.
Miłej niedzielki i widzimy się w kolejnym tygodniu. I oczywiście miłych wakacji, zapraszam do Orniszona. Yo!
If you want it. Non-stop giving you everything I got all night till the morning. Non-stop giving you everything I got. Just let the feeling come over me and let it take me away. Heaven's So close when you're holding me. Want it again and again. Take me. All night, take me. All night, take me. Want it again and again. Take me. All night, take me. All night, take me. All night, take me. Everything I got. All night, take me. All night, take me. Smoke it if you got it. Head down, let it out. Lights flash to the sound, all yours if you want it. Non-stop giving you everything I got. Just let the feeling come over me and let it take me away. Heaven's so close when you're holding me. Want it again and again. Take me over, over, over. All night, take me over, over, over. All night, take me. Want it again and again. Take me. All night, take me.
All night, take me. All night, take me.